Po długi, długi czas.
Podolski! Co za strzał, co za przepiękny gol! Oczywiście ta magiczna lewa noga Poldiego.
Nie zawsze było łatwo, ale starałem się jak najwięcej pomagać z marketingiem, transferami, wszystko, co się też dzieje obok klubu, i myślę, że mi się to dobrze udało. Górnik i ten region to mój dom, tu się wychowałem, stąd pochodzę. I tu zakończę moją karierę. To była dla mnie bardzo trudna decyzja, ale w pewnym momencie trzeba powiedzieć stop. Tylko nie teraz.
Dzień dobry razem!
Gramy! Gramy, gramy!
To jeszcze nie koniec! Kolejny rok z Górnikiem! Dla niektórych zła informacja, dla niektórych dobra. Budujemy dalej wielkiego Górnika. Kupujcie te karnety, koszulki, wszystkie gadżety. Jedziemy dalej. Pozdrawiam!
Śpiewają miasta, śpiewają wioski, przewrócił kontra Lukas Podolski! Śpiewa Lukas Podolski!